Teraz powiem Wam jeszcze jednej rzeczy, bo mówimy cały czas o YouTubie, ale teraz schodząc z YouTube'a. Bo ja nie wiem, czy kojarzycie tą osobę, to jest Marek Jankowski, bardzo, bardzo niesamowity, niesamowity człowiek, podcaster, no człowiek, to powiem instytucja. On prowadzi podcast i kanał i bloga Małą Wielką Firmę z klubem, z bardzo różnymi działalnościami. On sprawdził różne rzeczy. Między innymi sprawdził to, jak bardzo tutaj angażuje różne, angażuje różne media i, i na, na, na przypadku swojego kanału. Ten sam, tą samą treść umieścił u siebie na blogu w postaci wideo na YouTubie i w postaci podcastu na, w swoich kanałach podcastowych i zobaczył, porównał te trzy media z tą samą dokładnie treścią, czyli ten sam odcinek swojego, swojego podcastu, który normalnie produkuje. Blog zatrzymywał średnio, ten, ten jego wpis zatrzymywał na blogu pięć minut człowieka, wideo, które oglądał człowiek na YouTubie z jego treściami zatrzymał na dziewiętnaście minut, natomiast podcast średnio był słuchany przez czterdzieści minut. Zobaczcie, jak o ile więcej uwagi poświęca każdy z nas podcastom, których słucha, które lubi, ludzi, których, których ceni i ich wiedzę ceni, jak długo może poświęcić czasu na to. I tutaj sprawdził jeszcze, akurat tutaj już nie, nie w swoim podcaście, tylko sprawdził kategorię podróże i tu pokazuje, ile mamy konkurencji, tworząc różne rodzaje treści. W przypadku podcastów kategorii podróży jest sto trzydzieści. O, mówimy o polskich podcastach. W przypadku, w przypadku tej kategorii kanałów YouTube'owych jest pięćset trzydzieści, natomiast blogów jest dwa tysiące. Także jakbyś, jeżeli byście planowali wejść z czymś nowym, tak żeby nie było konkurencji, no to w tej chwili tak naprawdę no, YouTube jest jakąś alternatywą i opcją, natomiast tak naprawdę w podcastach jeszcze cały czas ta konkurencja jest najmniejsza, jest jej najmniej, a popularność podcastów rośnie dramatycznie z każdym właściwie dniem.